Witaj, tutaj Aga, Aga Yoga. Zapraszam Ciebie na krótką praktykę, która rozluźni, uelastyczni Twój kręgosłup. Elastyczny kręgosłup to młode ciało, także jeżeli chcesz utrzymać swoje ciało w młodości, w elastyczności, to koniecznie spróbuj tej praktyki. Połóż dłonie na serce, kciuki dotykają serce, weź głęboki wdech i wydech. I wdech, zaśpiewaj ze mną mantrę, Adi mantrę. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Wdech i wydech. I połóż swoje dłonie na kostki wygięcia kręgosłupa. Wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech, zaokrąglij plecy i skup się na dolnej części pleców, tam gdzie są lędźwia. Wdech, wydech. Mentalnie możesz powtarzać mantrę Sat Nam. Wdech, wydech. Sat Nam. Sat Nam. Wdech. Wciągnij pępek. Wydech, rozluźnij. Połóż jedną rękę do boku, wdech, unieś drugą i wydech, skłon do boku, rozciągając swój bok. Poczuj swoje plecy, rozciągasz na boku. Wdech i wydech do drugiego boku. I kontynuuj. Wdech, wydech.
Delikatnie spojrzyj przez ramię. Kontynuuj. I wdech. Wydech, rozluźnij. Przejdź do pozycji podpartej. W tej pozycji również wygięcia kręgosłupa. Wdech, pozycja krowy, wydech, pozycja kota. Wdech, wydech. Sat nam. Wdech. I wydech, zaokrąglij plecy i przenieś ciało do tyłu, a na wdechu do przodu. Kontynuuj wdech, wydech, zaokrąglij, a na wdechu wyginasz kręgosłup i przesuń ciało do przodu. Weź głęboki wdech, wydech do pozycji dziecka, wyciągnij ręce do przodu. Kilka wdechów, wydechów.
I wróć do pozycji siedzącej, nogi skrzyżowane. Połóż dłonie na ramiona, łokcie równolegle do podłogi. Wdech lewy bok, wydech prawy. Skręty. Możesz powtarzać mantrę Sat Nam. Wdech, wydech. I w Gyan Mudra palec wskazujący kciuk dotyka się. Kontynuuj. Poczuj swoje plecy. Wróć do środka, wdech. Wydech, rozluźnij. I ustaw stopy w pozycję motyla. Stopy dotykają się. Chwytasz za kostki, wygięcia kręgosłupa. Wdech, klatka piersiowa do przodu, wydech, zaokrąglij plecy. Wdech, wydech. Sat Nam. Kontynuuj, unieś jedną rękę w górę, wdech, wydech dół, druga ręka wdech, wydech dół. I obie ręce w górę, wdech, wydech.
I wdech. Wydech, rozluźnij. Wróć do pozycji łatwej, poczuj. Unieś ręce ponad głowę, wdech i wydech, skręt do boku. Wdech, unieś. Wydech, skręt do drugiego boku. I unieś ręce ponad głowę. Wdech. Wydech, rozluźnij. Połóż dłonie na kolana. Krążenia. Poczuj swoje plecy. Wdech przód, wydech tył. I zmień kierunek. Cały czas wdech przód, wydech tył. I wdech, wróć do środka. Wydech, rozluźnij. I unieś ramiona w górę. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Unieś ramiona w górę, wdech. I wydech, rozluźnij. Delikatnie broda do lewego ramienia. Wydech do prawego. Pół okręgi. Poczuj swoją część odcinka szyjnego kręgosłupa. Rozluźniasz, uelastyczniasz. I pełne krążenia, wdech, góra, wydech, dół. I zmień kierunek. Wdech i wydech. Połóż dłonie na serce, kciuki dotykają serca. Weź głęboki wdech i wydech. I na zakończenie zaśpiewaj długie sat, krótkie nam. Sat nam. Sat nam. Dziękuję Tobie za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że spodobała Ci się i czujesz się fantastycznie, młodo. Jeżeli tak, to zostaw kciuka, zasubskrybuj mój kanał i może komentarz, jeżeli masz jakiekolwiek pytanie do praktyki lub do innych praktyk na moim kanale. Sat Nam.